Może trochę sposób był rzeczywiście bardzo ładny, jednak sama bramka to tam troszeczkę bramkarz chyba przysnął, mu kilka razy skozowała, powinien to obronić. W zeszłej rundzie strzeliłem, można powiedzieć, też podobną bramkę, też co prawda z rzutu wolnego, ale też piłka w kozioł poszła. No i udało się. U nas wszyscy strzelają bramki. Jak napastnicy nie mogą, to musi obrońca strzelić. Nieważne kto strzela, ważne, że wygrywamy.
No właśnie, wygrywacie po nerwowym meczu, pełnym takich tutaj różnych zdarzeń. Nerwowo było na boisku, drżeliście do końca, czy mieliście ten mecz pod kontrolą cały czas?
Od pewnego czasu mamy dużą pewność siebie i nawet po tej straconej bramce wierzyliśmy w to, że od razu nam się uda strzelić i nie wiem, po 2-3 minutach nam się udało. Końcówka rzeczywiście bardzo nerwowa, aczkolwiek tak mówię, wierzyliśmy w siebie, wierzyliśmy, że dowieziemy to zwycięstwo. Gdybyśmy mądrzej troszeczkę z kontrą wyszli, udałoby się strzelić na 3, już by było po meczu.
W ogóle czas ma dobry, bo finał Pucharu Polski wygrany, wicelider tabeli pokonany, teraz zawsze groźna, przecież Nielba grająca nie tak dawno w drugiej lidze pokonana.
No, przyszła może jakaś zwyżka formy, może te cechy wolicjonalne wznieśliśmy na chyba maksymalny poziom już. Gramy co 3 dni, jakoś nam to idzie. Tylko są między meczami jakiś rozruch, odnowa biologiczna i jedziemy dalej, więc chyba jest dobrze.